Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym się poruszać po temacie bardzo ważnym dla każdego człowieka, bo ponoć miłość jest sensem naszego życia. Natomiast nie wiem, czy do końca rozumiemy to słowo, tak magiczne i tak wielkie. Uwielbiam się przyglądać mamom, które mają maluteńkie niemowlęta, potrafią poświęcić całe w zasadzie, cały swój dzień pod opiekę temu swojemu potomkowi. Karmią, przewijają, nigdy nie narzekają. I w zasadzie obojętnie jaki by to nie był dla, dla tych mam wysiłek, jednak zawsze są gotowe do, do tego, by dać to, co najlepsze swojemu dziecku. Przyglądając się związkom, również widzi się taką zależność i tutaj może nie do końca jest to takie sprawiedliwe, ale głównie widzę, że to właśnie kobiety zabiegają o, o mężczyzn, że w momencie, gdy oni przychodzą, serwują im elegancką, przepyszną kolację, sprzątają w domu i w zasadzie ofiarują w fazie chodzenia ze sobą to, co mają w sobie najlepszego, tak? Pokazują taką pewną stronę idealnego życia w miłości. Jeżeli wyszukujemy prezent, chodzimy po sklepach, dobieramy, długo o tym myślimy. Jeżeli wiemy, że mamy przygotować kolację, nagle potrafimy znaleźć książkę kucharską, popytać koleżanki o, o różnego rodzaju przepisy, bo chcemy, żeby to było coś takiego wyjątkowego, coś, coś wielkiego. Natomiast tutaj wydaje mi się powstaje taki pewien drobny paradoks, ponieważ nigdy tak nie dbamy o siebie. I tutaj bardzo często wszyscy w zasadzie mówcy odwołują się do tego, że zacznij od pewnego egoizmu, tak? Zacznij najpierw kochać siebie, bo nie możesz dać komuś czegoś, czego nie masz. I bardzo często jest tak, że jeżeli ludzie się ze sobą pobiorą, to po jakimś czasie właśnie ta otoczka tej tak zwanej miłości zaczyna znikać. Wkłada, wkrada się pewna rutyna, pewne standardy, które no nie do końca zadawalają ludzi. Dzieje się tak dlatego, że przecież nie możemy całe życie grać, tak? Więc ta gra się kończy i stajemy się sobą. Więc aby stworzyć związek pełen miłości, nauczmy najpierw się wyszukiwać tej miłości w sobie. Jeżeli planujesz swój dzień i, i postępujesz według pewnych reguł w swoim życiu, To popatrz na siebie tak, jakbyś była dla siebie kimś, kogo kochasz ponad życie. Jeżeli szykujesz kolację czy, czy sobie śniadanie, to czy dla osoby najważniejszej w twoim życiu podałabyś coś takiego, czy też podałbyś coś takiego? Jak byś to podał? Bo jeżeli okazujesz sobie szacunek, to inne osoby też cię będą szanowały, ale jeżeli ty siebie nie potrafisz uszanować, nie potrafisz sobie dać chwili wolnego, żeby e, mieć czas na swoją pasję, by tą pasję w ogóle odnaleźć, e, to, to jaki dasz przykład innym wtedy? E, więc moja rada jest taka, na początku znajdźmy to wielkie uczucie w sobie, bo dzie- małe dzieci to uczucie mają bez żadnego problemu. My bardzo często pozbywamy dzieci tego uczucia, mówiąc podziel się z kimś, podziel, jeżeli dziecko nawet nie ma na to ochoty. Więc zacznijmy być może od dzisiaj, bądź, bądź najlepiej od dzisiaj, bo zawsze zmiany fajnie jest zaczynać już, a nie dnia następnego, bo to jutro czasami jest bardzo często tak, że, że nigdy nie nadchodzi. Ale przyjrzyj się sobie, że gdybyś wczuł się w taką rolę, że siebie kochasz najbardziej, to na jakie zachowanie, na jakie traktowanie ty zasługujesz dla siebie? Jako ta wyjątkowa osoba, najważniejsza dla siebie, bo jeżeli ciebie nie będzie, no to ciebie po prostu nie będzie, nie będziesz mieć uczucia i nic, co, co będziesz mogła się ze światem podzielić, tak? W związku z tym, jak rano wstajesz, weź, powiedz do siebie miłe zdanie, zadbaj o siebie tak, jak należy, a nie tylko wtedy, gdy wychodzisz na randkę bądź do pracy. Bo chodzi o to, żebyś ty się świetnie ze sobą czuła, tak? Bądź czuł. E, następnie, jeżeli mm, coś jesz, to się zastanów, czy to dla ciebie jest zdrowe, czy niezdrowe, bo przecież planujesz mieć świetne, długie swoje życie, tak? E, jeżeli coś kupujesz, to nie, że kupujesz innym, a ty chodzisz jak łachmyta, tylko po prostu kup sobie to, na co ty w swoim życiu zasługujesz. Jeżeli uwielbiasz coś robić, to też uważam za taki drobny snobizm, że okej, naszym dzieciom dajemy to, co najlepsze, że okej, ty idź sobie do kina, a ja sobie odmówię. Nie, nieprawda. Nasze dzieci niech sobie na to zarobią. On mają jeszcze długie życie, a twoje życie niebawem się kiedyś skończy, tak? Więc co użyłeś? Jakie wrażenia, jakie zdanie po sobie zostawiłeś? Czy byłeś osobą pełną miłości? Bo pamiętaj o jednym. To, co tylko możesz dać to, co sam posiadasz. Więc jeżeli nie posiadasz w sobie miłości, to nie możesz jej dać innej osobie. A jeżeli dajesz nie posiadając jej, to znaczy, że jesteś aktorem. Zastanów się nad tym, przemyśl i zacznij zmieniać swoje życie.